Siema.
No i tu jest jakaś, nie wiem, jakaś gra na Robloxie znaleźliśmy o duchach. Nie wiem, może będzie fajna. Czekaj, co tu jest?
I jak będzie fajna,
Zobacz kamery, to może serię zrobimy z tego. Nie mogę zobaczyć kamer.
jak, i może jak będzie fajna, to nagramy z tej gry serię.
O nie, to, to który to jest budyneczek? To jest ten?
Ten, ten, ten.
No nie, no ja nie chcę.
Wiem,
Się boję.
chyba wiem, do... O kurde.
No to jest przerąbane.
Światło zgasło.
To jest jakieś opuszczone.
No. Pewnie.
Jeszcze to jest poziom, poziom średni.
No wiem, co to jest? A, to wykrywa duchy, dobra.
Dobra.
Ja patrzę i tu...
Światło s- Ja na, ja na tym patrzę. Musimy wszystko pod, musimy wszystko podnosić.
Dobra, dobra.
Czekaj, wyłączam, wyłączam sos gorący. Czekaj, czekaj, yy, wyrzuć. Nie, tego się nie da nic zrobić, tego też.
Ale, bo ale bo to o, o,
Napiłem się czegoś. Napiłem się czegoś.
ale bo to o, chyba, że jak jest blisko duch, to tak mega pika, co nie? Chyba tak.
Ta.
Ten patrzę to.
Czekaj, czekaj. Gdzie jesteś? Nie.
Coś powiedzieć coś? Patrzę i go tutaj nie widzę. To musi chyba rozdzielić.
Nie, ja bym się le lepiej nie rozdzielał.
Tam chodź.
Wiesz jak się... Wiesz jak się kończy rozdzielanie? Czemu to lewituje?
To lewituje.
Czekaj. Bo to jest jakaś zabawka, nie. Czy to jest ta...
Weź ty to lepiej wyrzuć, ziomek.
Ja tego nie wiem.
Mhm. Nie ma tutaj nic. Aj, patrzę, nie ma.
My soli nie wzięliśmy.
Ja mam sól.
Aha. To weź sól, przysyp gdzieś, może, bo duchy nie, nie wejdą w tą sól.
Ja mam.
Wyłącz zasilanie. Da się wyłączyć zasilanie? No, no i teraz to można gra, bawić się.
O nie, nie mamy soli. Użyłam wszystko.
Tutaj dałeś to na wejście?
No, chyba tak. Eee, sorry.
Chodź.
Dobra, trudno, nie wiem. No bo ja myślałem, że jest tej jest jej więcej. Że to będzie takie kółko możemy zrobić ze soli.
O, maskotka. Weź mi, weź mi to daj do duchów.
Nie ma tutaj na...
Nie, to jest lalka Bobo.
Na razie nic. Tylko ja pierdzielę.
Dobra, daj mi, weź mi daj na razie to duchowe, a ja ci dam to. Ja, ja ci to wyrzuciłem. Skrzynka duchów, a, a ja to biorę. Bo ja umiem, bo ja umiem w to. Ja wiem, jak tu trzeba robić.
Gdzie jesteś?
Tu byliśmy. O, siema, widzę siebie jako ludzika.
Gdzie jesteś?
Chodź. Chodź. Bo tu jest creepy.
Ty, bo ja cię nie widzę. Ej, zgubi... ej, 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 ja by nie ma. Ej, ja cię zgubiłem.
Cześć!
O!
<laughs>
Nie straszne.
Ale ci nie straszę.
Nie no, tak na serio to się nie zestraszyłem. Dla kontentu to był. Yy, czy chcesz... Czy jesteś blisko? No nie wiem, kurde. Nie odpowiada.
Ja też właśnie nie wiem, co tu może być. No i się okaże, że tu ducha nie ma.
No właśnie, kurde, rel.
Bo to, no bo to już dawno powinien być duch.
Dobra, to na pewno idziemy. Nie, no nie ma tu.
Tu nie, tu, tu nic nie widać.
No da, przecież powinno tu się... Przecież nawet...
Czemu ja wyłączyłem zasilanie?
Ty.
Nie, musimy zasilanie włączyć.
Może pewnie dlatego może.
Gdzie, gdzie, gdzie się włączało zasilanie?
Przecież tu się pewnie... Nie wiem, pewnie tu się więcej działo, pewnie się więcej dzieje, kurde, na łatwym niż, kurde, na średnim.
Nie.
Ej, kurde, bo ja się zgubiłem chyba.
Włącz zasilanie.
Nie, tutaj.
Włączyłem.
Okej, tu chyba był, bo tutaj nie ma.
Ej, tu nie ma soli.
Nie, tutaj chyba był. Dobra.
Czemu tu światła nie ma?
Nie wiem.
Co tu jest?
Gdzie są?
Co tu jest?
Gdzie? Tu dobra.
Tu coś będzie się dziać.
Dobra, czekaj, trzeba...
Co jest?
Gdzie jesteś?
Uwaga. A w, maga- w magazynie nic. Tu może być U V, U V, U V coś może być.
To, to wy... Czemu tam się tak świeci? Tam się tak świeciło?
Ta.
Tak było? Tak. Dobra, chodź tutaj.
Co to? To, o, to ty! To ty jesteś! Co ty tu robisz? <laughs>
Dobra, czekaj, ale to poważnie teraz, nie róbmy sobie jaj.
Co?
Ja nie wiem. O co tu chodzi w tej grze? O!
Nie wiem, kurde.
To jest jakieś U P O.
Chyba że mapę zmienimy.
Chyba że my... Nie. Ja to myślę, że ta gra nie jest U P O, tylko my jesteśmy U P O.
Pewnie tak.
Gdzie tu trzeba iść?
Ej, zmieniamy mapę? Kurde?
Nie, nie ma co. Dobra. Dobra. Jak tu ducha nie ma?
To no, kurde.
Oskamowa... Aha, musimy pierw zobaczyć, jakie zadania mamy.
No to real. Co jeszcze mamy do zebrania?
Nie wiem, zadania, zadania, zadania. O! Znaczy, my już mamy ukończone osiemdziesiąt dziewięć procent. Yy, spraw, aby twoja drużyna przetrwała polowanie na duchy.
Ma?
Powstrzymaj ducha od polowania z krucyfiksem. Co?
Cyfik? Czyli ten, ten chyba...
A co to?
Czyli to jest chyba...
Aparat fotograficzny. Kamera wideo. Weź ty to. Weź ty, weź to. Tam. L, o, la, aha.
Zapalnik.
Bo tu można dać kamerę wideo i to będzie na... I to będzie...
A pokażesz tą kamerę?
Czekaj.
Weź ją.
Da się... Aha, bo tu po prostu ta kamera wszystko nagrywa.
Masz to do wykrywania duchów? Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Musimy gdzieś... Lepiej tu zamknąć drzwi.
Czemu tu nie ma tak... Czemu to jest takie słabe światło? Czemu ty zgaszasz to światło?
Dobra, stój, chodź. No bo chcę się typa zapytać. Gdzie jesteś?
No...
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
A to ty!
Gdzie jesteś? Czy jesteś blisko?
Ja też czuję, że... Czy tu jest zejście jakieś albo coś? Gdzie ty jesteś? Dobra, ho.
U. Tutaj nie ma nikogo, kurde, żadnego ducha. Okej, chodź dalej.
No to co to...
Tam nas.
To co tu... Tu, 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 tu ducha nie ma. O no. Karta.
Ono.
Karta jakaś. Nie, to dobra, ta karta coś... Co tam, co jest na niej? Co ona oznacza? Co jest? Co tu się dzieje?
I się zam...
Tu jest odcisk, tu jest odcisk. No i widzisz, teraz się coś dzieje. Widzisz, trzeba było kartę podnieść tylko. Jakaś głupia karta coś zrobiła. Dobra, podpalamy.
I tak tą kartę trzeba trzymać. Weź ty trzymaj tą kartę, bo ta karta coś robi.
Ja, weź ją upuść.
Weź tą kartę.
Tylko to... Y, dobra, zapalniczkę wyrzucam.
No bo zapalniczka i tak się już nie...
Biorę tą kartę.
No patrz, tu jest ślad. Poczekaj, poczekaj.
Coś ciekawe.
Ka ka
Tu zobaczę.
tu jest ślad.
O, tutaj coś jest chyba. Chyba czy nie ma tutaj nic, nie wiem.
Kurde. No nie muszę, nie mus, nie musi być to.
Coś się...
Nie musi być to. Nie musi być zgaszone światło, żeby to zauważyć, bo patrz.
Dobra, czekaj, czekaj, chodź tutaj, bo tu...
Czyli? Czyli jest tu duch.
Czekaj, weź tutaj na, poświeć na ten odcisk palca, odcisk łapy. I to jest pewnie jakieś małe dziecko.
No, to jest jakieś małe dziecko.
Dobra, wyjdź, czekaj, zgaszę światło.
Czekaj.
Zamknę drzwi. Gdzie jesteś? Czy jesteś blisko?
O co tu?
Jesteś. Nie strasz mnie. Ty no nic nie odpowiada chyba.
Co jest? I chodź zobaczymy, ile mamy procent już.
Dobra.
Czekaj. Czekaj. Mam statuetkę jakąś. Halo? Halo, Boż?
Dobra, chodź do wanny, chodź do wanny, chodź do wanny.
Halo, Boż?
Co?
Dobra, nie biorę tej statuetki. Co jest?
Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Nie, uciekaj, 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 uciekaj.
On nas zabije, on nas zabije, jak, jak ostatnio nas zabił. Halo, Boż? Problem? Do widzenia, panie duchu.
Uciekaj.
My tobie nie przeszkadzamy, bye bye. Ile mamy procent? osiemdziesiąt osiem. A, ja mam osiemdziesiąt dziewięć, ty masz osiemdziesiąt.
Matko jedyną, on tam jest.
Gdzie?
Nie, ja tam nie wracam, ja tam nie wracam.
Termometr! Dobra, weź, czekaj, ja biorę termometr teraz. dziewięć, dwadzieścia stopni. Dobra, albo wiem, dobra. Termometr? Nie. Jak teraz się dzieje, to może teraz zadziała ta książka.
A może tą kartę trzeba przypalić, żeby książkę postawić? Weź przypal tu kartę.
Ja, ja wyrzuciłem tą kartę na razie.
O nie, e.
Czekaj, ja to tutaj.
Ty nie, e. Ty tą kartę weź, bo ta karta się przyda. Gdzie ta karta jest?
No nie.
Bierz tą kartę z tego wana. Czekaj, co mamy wykonane? Czy coś mamy w ogóle wykonane? Poproś ducha, aby uruchomił kamerę sz- szlaku. Poproś ducha, aby uruchomił kamerę szlaku?
I kamerę.
Aha, żeby to uruchomił. To weź ty, to weź ty idź, to weź ty idź samemu, a ja tu będę pilnować.
Nie, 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 ja samemu tam nie idę.
To ja mogę iść samemu.
To proszę bardzo, bierz kartę i ja tu będę czekał, bo ja się sram już w gacie.
To dobra, to ty chodź ze mną, tylko ja biorę kartę. Bo to jest karta tarota, czyli to duchy się przez nią tak dzieje. On tu być, on tu być.
Ja się dobrze tutaj czuję, wiesz?
No chodź, nie bój się.
No, ja już mam kakę w gacie, w gatkach.
<laughs> Ale to nie istnieje w prawdziwym życiu, ty się nie bój.
Okej, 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 weź, weź ten wykrywacz duchów.
Bye bye, bye bye. Otwieraj te! Nie da się otworzyć! Drzwi zamknął! A karty już nie ma. Kartę zabrał. I drzwi z... Nie, horror. Horror. To już nie jest, to już nie jest wykrywanie duchów, to jest horror. Halo Boż.
Po co my tu wracaliśmy?
<laughs> Nie wiem. Chodź. Chodź. Dzień dobry, duchu.
Nie, ja mam...
Dzień dobry, duchu. My tu przyszliśmy tylko po... Nie no, halo Boż, otwierać to. Ja nie mogę. Dobra, gadaj, gadaj z tym duchem. Masz to do gadania? Weź mi to wyrzuć, weź mi to wyrzuć, weź mi to wyrzuć.
Tak. Gdzie jesteś? Jesteś blisko?
Weź mi, weź mi to wyrzuć.
Okej.
O. Halo Boż, halo Boż, halo Boż, halo Boż, halo Boż.
Okay. Nie, ja uciekam.
Ej, da się zamknąć.
Zadanie zrobione.
Dobra, nie, nie zamykamy tych drzwi. Zrobiliśmy jedno zadanie. Yy, spraw, aby twoja drużyna przetrwała polowanie na duchy. Przetrwaliśmy po polowanie na duchy. Jeszcze tylko dwa zadania.
Ej, czemu ja mam siedemdziesiąt siedem procent, a ty ten?
Bo ty nie bo tu pisze rozsądek, czyli mam większy rozsądek od ciebie tutaj. Dobra, weź mi.
No super.
<laughs> Dobra, weź mi to wyrzuć. No bo dobra.
Okej, czyli to, musimy
Dobra, ty z tym, ty z tym chodź. Ja będę, ja będę z tym chodzić.
co teraz robić, kurde. Krucyfiks.
No ja nie wiem. Dobra, czekaj. Powstrzymaj ducha od polowania z krucyfiksem. Poproś ducha, aby uruchomić kamerę szlaku. Poproś ducha, aby uruchomić kamerę szlaku, czyli tą kamerę. Czyli musimy... Czyli ty idziesz prosić.
Tak. To jest to ostatnie?
Musimy... Idź, idź, idź ty pierwszy, bo ty masz to do wykrywania. Idziesz pierwszy. Idź pierwszy.
Ja nie chcę. Ja nie chcę. No i on mnie znowu zamknie w kakawce. Mi już kakawka wychodzi.
<laughs> Nie gadaj tak.
Zaraz mi, zaraz mi gacie rozerwę.
<laughs> Nie gadaj tak, bo to śmieszne jest.
Po co żeśmy dawali na średni?
No ty... <laughs> Ja chciałem na... Nie chciałem na easy, to ty dałeś na średni.
Jak my zginęliśmy tam na, na średnim, znaczy na łatwym.
To co dopiero na tym. Halo Bosch?
Dobra, czekaj, ja się go coś zapytam.
No, tu się, tu się nada Halo Bosch.
Gdzie jesteś? Yy, czy, czy jesteś blisko? Jesteś blisko. Gdzie jesteś?
On jest blisko?
Nie wiem. Nic mi nie odpowiada.
Dobra.
To weź ty to lepiej, dobra? A ja wezmę to do szukania duchów, dobra?
Masz, masz.
Bliska. O.
<laughs> Żebyś, żeby, żebyś znowu nie umarł.
Widzę twoją... Ten duch jest w tobie, kurde, widzę twoją posturę.
Tu coś nie, no to jest jakiś... Nie wiem. To jest jakiś upso dupso. Dziennik.
Nie, ja go nie widzę.
Pod J, pod J jest jakiś dziennik. O, tu są dowody przedmiotów. O, tu, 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 to ja już wiem. Kamery wideo. O, tu można zaznaczyć dowody na duchy. To... Aha.
Wody
Nie mogę nic, nie mogę. Nie, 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 nie. Nie, ja chcę...
Plan, płacz.
Czemu ja nic, czemu ja nic zaznaczyć nie mogę?
Powrót. Y, Zozo. Ej, ej, tu jest...
Dowody na duchy?
Wiesz kogo, wiesz kogo ty zaznacz?
Kogo?
Ja zaznaczam demona, że to jest demon.
Demon? Gdzie to?
To by to...
Demon.
Dowody, dowody przedmiotów ultra, ul, ultrafiolet, a czyli jak jest ultrafiolet, to to nie może być demon, to może być, to jest, jak ultra, ultrafiolet to jest tak, Yurei, albo Zozo, albo Dusza, Strirogi, Powrót, albo po... Polotrergi, czy tam coś.
Jeden i powrót.
Anatomia,
Powrót daję.
je, ultrafiolet, czyli obstawiam, że to może być Zozo. To jest moja pierwsza odpowiedź, że to może być Zozo. No bo to...
Czekaj.
Czy jesteś przyjazny?
E, Tutaj. E, Czekaj, to. Czekaj, ja daję na po... duch powrót. Czekaj. Gdzie jest? Ten, kurde. Gdzie jest ten Zozo?
To jest, to jest, a wiesz, że to jest dokładnie ta sama gra, która jest do kupienia na Steamie, czy tam na czymś?
Nie wiem. Tu.
Dobra, chodź, chodź z tym tam do przodu.
Nie wiem, tam jest. Dobra.
Czekaj.
No nie rób tak, bo się sram.
<laughs> No serio? A ty, a ty to słyszysz?
No kurde, nie rób tak!
Gdzie ty jesteś?
Pierdziele, się wystraszyłem. Jak mi coś...
<laughs> I ty się boisz? Ty się boisz, a ja się śmieję.
Jak, jak ja dostanę zawału serca, to się pierdzielisz.
O, o, wy... Włącz... Wyłącz zasilanie? To co jest wyłączone?
Nie wyłączam.
<laughs> Wyłączyłem. Bo... Boję się.
Kuźwa,
<laughs> Boję się akurat.
ty się boisz.
Światło... Czekaj. Światło jest w, pobli... w pobliżu. Aha, chyba wiem, o co tu chodzi.
Ja się boję. Chronić plecy.
Ja, ja chronię plecy.
Teraz... Ale nie, bo ten, jak, y, był, jak Remek nagrywał ten odcinek z Nawiedzonego Domu, ten ten?
Aj, tu, tu już tej ręki nie ma.
O matko jedyna.
Zamazali ślady. Zamazane ślady.
No jak Rezi, oglądałeś ten odcinek, jaki Rezi nagrywał Nawiedzony Dom?
Ta.
Ten, ten? To tam było, kurde, żeby, żeby plecy chronić, kurde, czy coś tam. Ej, tu coś świeci, tu coś świeciło. A nie, bo ty ten.
Nie, no nie ma go tutaj chyba. Sra. Ej, czekaj, ja idę do kibla chyba zaraz tutaj, kurde, gdzie...
No nie idź teraz. O, tu jest jakaś książka.
Ale idę do kibla, czekaj, muszę się wysrać.
<laughs> Nie, nie teraz, błagam, nie teraz.
Ale muszę się wysrać.
<laughs> Nie teraz. Dobra, no poczekaj, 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 poczekaj.
Ej, bo tu jest płyta.
Ej, wiesz, wiesz co ja coś czuję?
Co?
Ja już wiem, kto to jest, ja już wiem, kto to będzie. Ja już wiem, kto to będzie.
To, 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 to.
Ja już wiem, ja już wiem. Tylko chodź ze mną, chodź. Ja już, jak, jak to się sprawdzi, jak to się sprawdzi, to już wiem na sto procent, kto to jest.
Eee, ja nie chcę, ja nie chcę, ja do domu.
Jak będzie, jak będzie, jak będzie temperat-, jak będzie temperatura zmrożona, to ja, to ja już wiem, kto to jest. I my to wygrywamy.
Trzeba wziąć to, to gówno trzeba wziąć.
<laughs> Czemu ty się, czemu ty tak uciekasz?
Bo się boję.
<laughs> Obstrał zbroję.
Rel. Czekaj, gdzie to jest to do gówna? Gdzie to kurde gówno jest?
Gdzie ty tą temperaturę wyrzuciłeś?
Mam.
Dawaj mi ją, dawaj mi ją.
Mam.
Ty bierz latarkę, a ja temperaturę.
Nie, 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 nie.
No dawaj mi tą temperaturę! Bo ty nie, nie wiesz, dawaj to!
Idź tam.
No a wiesz, jak będziesz, jak będziesz miał temperaturę, to będziesz szedł pieszy i cię może zabić wtedy. No i, no idziesz za, idziesz.
To proszę. Latarkę, moja latarka, moja kochana latareczka, moje kochanie, moje słodkie.
Tylko ty, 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 tylko ty idziesz koło mnie.
To jest moje słodkie dziecko.
Tylko wiesz, że ty idziesz koło mnie.
W dupie. Siema.
O! Temperatura tu.
No,
Czy duch jest? Czekaj. Duch jest tu. Tu jest na pewno. Czekaj.
nie widzę go.
Co? Czy co?
Nie pokazuje mi się to tutaj. On jest jakiś to od, on jest jakoś, kurde, duchowykrywaczo odporny, czy co? Mi się tutaj, kurde, on nie pokazuje.
E, J. E, zmrożo... E, tempera, temperatura zmrożona. Ju, juro, ju, ja już, ja już wiem, ja już wiem, kto to jest.
Kto? Kto to?
To jest y, Ju, Jueri. Ja już wiem.
Jueri?
Tem, temperatura zmrożona.
Który?
Koło Zozo, koło Zozo.
I, A, M, E. A dobra. I, U, R, E, I.
Ja już wiem, kto to jest. Ja już wiem, kto to jest. Wracamy. Nie, nie ma, nie ma co już, nie ma co już. Ja już wiem, kto to jest.
Gaz, gaz, gaz. Nie zostawiaj mnie!
<laughs> Chłopcy się sra z jakiejś gry.
Nie!
A się zesrał.
Ale
Tu masz, tu masz sześćdziesiąt pięć zdrowego rozsądku.
Właśnie!
O, opuść mecz.